Stary.
Niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi.
My się
Boimy, budzimy.
na palcach
Jak się budzi, to na się.
Jak się
budzi, to na się. Baba.
Pierwsza.
Godzina.
Niedźwiedź śpi. Druga godzina. Chrapie. Trzecia
godzina. Niedźwiedź chrapie.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
Nie jedzie.
Chrapie tak, że wszystko drży.
Nie.
Liście. No, jeszcze nie skończyłaś śpiewać. No, liście
Nie padają, oczy się chowają, ludzie gadacie.
Uciekamy.
Jedziemy.
Pierwsza. Niedźwiedź śpi. Druga.
Godzina. Niedźwiedź chrapie.
I trzecia.
Godzina. Niedźwiedź chrapie.
Łapie. Brawo, super.